Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, zapraszam na kolejny odcinek z serii Let's Play Zielonka. Tak, dokładnie, mamy już maj. Eee, no i co, dzisiaj mamy no troszeczkę e, roboty. No, powiem wam, jest trochę. Eee, a nie wiem od czego zacząć. Dużo tego jest. Najpierw trzeba będzie zas-, e, po-, zasadzić kukurydzę tutaj. To jest e, ważne, bo dzisiaj jest ostatnie okienko, żeby to dokonać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, dzisiaj e, zacznę robić nowy, e, nowy produkt. Mianowicie tutaj mam przygotowaną już trawę ściętą, skoszoną i ususzo-, ususzoną, więc jest siano. I będziemy robić e, pelet e, siana. E, a dlaczego? No to dowiecie się później. E, na razie e, takie mam plany, więc muszę tak, żeby y, zacząć robić ten pelet z, z siana, muszę zakupić sprzęt. Żeby zakupić sprzęt, muszę sprzedać coś, żeby zarobić jeszcze trochę pieniędzy. Także taki łańcuszek mi się stworzył mm, dzisiejszych zadań. Em, a więc tak, najpierw widzę, że tu trzeba będzie krowy dokarmić, więc y, najpierw, bo ja nie mam siana. A sia-, nie, mam siano. Dobra, to chyba mi się uda zrobić zaraz. Eee, jest, jest siano. Dobra, to tutaj się o-, tutaj ogarnę zaraz. Widzę, że tu... Dobra, muszę co jakiś czas wziąć sobie do traktora, przeładować do przyczepy ten, e, ziarna. Muszę trochę narobić tych ziaren. A zobaczę, czy tutaj coś mam jeszcze w tej przyczepie. Jest, aha, no to starczy mi na dzisiaj. To powinno być ok, w takim układzie nie będę musiał kombinować, żeby robić. To się skupię na innych pracach. To tylko zrzucę tutaj. Super. Dobra. Patrzę właśnie na stan konta, jest trzysta jedenaście tysięcy. Chyba będzie mi jeszcze brakować do kwoty, którą będę potrzebował, żeby ten sprzęt zakupić. Więc będę się musiał udać do... Aha, właśnie wióry przygotowane mam już na wywiezienie, także... Znaczy palet wiór. Pelet. Pelet wiór. Dobra. W takim razie ja muszę wziąć, przesiąść się w jakiś, yy, w sumie, czy mocny, nie musi być mocny. Mogę tym jechać, dobra. Znowu tutaj. Nie ma nic tam? Dobra. To się musi ukręcić, chyba że się płyn skończył już. Teraz sprawdzimy. Płynu jest dość. Yy, no nie ma płynu. Dobrze, trzeba uzupełnić płyn.
Okej. Myślę, że ten cały karton już tutaj wejdzie i już będzie spokój. O, weszło, dobra, niech się tam robi. A ja pędzę na ten, na nową produkcję. Tylko zaraz zahaczymy jeszcze piekarnię. Zobaczymy, jak tu sprawa się przedstawia, bo tu myślę, trzeba będzie... Bo chleb się pokazał, trzeba będzie go schować do... O, pięknie. Trzeba będzie go schować do skrzynek. Trzeba będzie skrzynki kupić. To za chwilę. Najpierw jedziemy... Jedziemy zaraz i... Martwi mnie jeszcze ta produkcja. Nie wiem, czy tu poszli na urlop, czy co? O, tu nic się nie produkuje. Niedobrze, coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Chyba trzeba będzie zamknąć tę produkcję. Zast- zastrajkowali mi tutaj pracownicy. No trudno. Tylko nie wiem, czy uda mi się wyciągnąć buraki, bo tam dużo buraków nawrzucałem. Chociaż zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. Muszę też przyjrzeć się temu bliżej, całej tej produkcji. Bo to już od kilku dni zauważyłem taki jakiś zastój jest. Dobra, tutaj. Jak się ma tutaj ta produkcja? No, fajnie to tu wygląda. Okej, tu jest, tak jak mówiłem, van już cały ten załadowany peletem, więc będziemy to wywozić. Wrzucimy to od razu na sklep całe. Zobaczymy, ile tam wpadnie dudków z, z tego. A tu wrzucimy jeszcze to. Wióry. Ok. Dobra, to tu byśmy mieli to ogarnięte mniej więcej. Można ruszać z paletami. Widzę, że tu już się natworzyły znowu palety. Ale załadowany. dziewięć tysięcy litrów peletu mam. Ale ten. Co tu się dzieje? No. Van siedzi. Niesamowicie. <laughs> Dobra. Sprzedamy pelet. Mam nadzieję, że po sprzedaży tego peletu wystarczy mi dość pieniędzy, żeby zakupić ten nowy sprzęt. Ops. Chyba hamulce dobrze nie działają.
No nie dziwię, nie dziwię się, przy takim obciążeniu to naprawdę. O, potrzebuję długiego, długiego dystansu do zatrzymania się. Dobra. O, i sprzedaje się. To zaopatrujemy. Spoko, schodzi ładnie. No, jestem ciekaw, jaka będzie kwota za to wszystko. Ale się podniósł. dwadzieścia jeden tysięcy. No, jakiejś rewelacji nie ma. Hmm. Dobra. Może wystarczy, zobaczymy. Zaraz skoczymy tu teraz na sklep i trzeba zobaczyć, czy teraz te fundusze wystarczą. Promocji tutaj nic ciekawego nie ma. I tak, ja muszę maszynę do tego kupić, do peletu. To jest Crown trzysta dziewiętnaście. O, jest, wystarczy. Nie, to nie jest to. Ona jest tutaj, w różnych. Tam to była zwykła prasa. To może nie starczy, bo to czterysta ileś kosztuje. Nie, trzysta dwadzieścia. A, to dobrze. To mi starczy w takim układzie. trzysta pięćdziesiąt koni będzie wymagać, więc... O, ręcznie zostawię, niech się ładuje ręcznie. Dobra. E, kup. Będziemy ręcznie ładować. I teraz tak, do tego muszę jeszcze dokupić sobie... Eee, zaraz gdzieś to było. Płyn. Chyba będzie gdzieś na końcu, mi się wydaje. Albo gdzieś w środku. Dużo tego. Przy okazji jeszcze te e, skrzynki muszę na pieczywo kupić, bo tutaj też są. Ale to zaraz. E, tu jest tak. Tu się zaczyna ta seria. O, mamy. Na pieczywo. Weźmiemy tysiąc osiemset, weźmiemy na razie jedną, zobaczymy, ile się zmieści. tysiąc osiemset litrów to się ma zmieścić. tysiąc osiemset litrów to dużo. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Dobra, a i tutaj mamy tak. To jest do Do okrągłych tutaj to chyba też nie jest do tego, to tylko tylko melasę muszę kupić. Dobra, weźmiemy melasę. Jeden ten kupimy, bo tu można zmniejszyć, ale nie, weźmiemy siedemset sześćdziesiąt. To sobie zakupimy. Dobra. A więc tak, to mamy ogarnięte. Melasę mamy, mamy ten sprzęcior nowy, także będziemy działać. I jeszcze teraz szybciutko z tym e, koszykiem e, przejdę i załadujemy sobie pieczywo. O, ja tu jeszcze czekoladę do sprzedania mam. To trzeba sprzedać, bo mi kasa jest potrzebna teraz. Dobra, i teraz ten chlebuś sobie przerzucimy do tego. Aj. Dobra, ja nie muszę go... Wystarczy go puścić. O, samo znika, dobrze. Teraz tak się zastanawiam, ile tego chleba się już naprodukowało. Czy to będzie pełny kosz z tego? O, nie trafiłem. Nikt nie widział? Nikt nie widział. pięć sekund minęło. Nawet nie minęło, przepraszam, nie minęło pięć sekund. Dobra. Widzę, że no, przybywa tu co chwilę tego pieczywa. Okej. Czy się uda zapełnić ten kosz? Ciekawy jestem właśnie. Stówkę ma ten chleb. Czyli osiemnaście bochenków chleba tam powinno wejść. Nie osiemnaście, sto osiemdziesiąt. I teraz pytanie, czy jak zaniosę na targ chlebuś, czy mi go zwrócą? <laughs> Dobra, ile tu mamy tego? tysiąc czterysta. Okej. Tyle się naprodukowało. No dobra, weźmiemy już ten chlebuś do sprzedania. Tak myślę, że ta skrzynka chyba mi zostanie. Tak czuję. Dobra. Spoko, skrzynka zostaje. Nie! Moja skrzynka. pięć czterysta za chlebuś dostałem. No to fajnie. To będzie można działać, ale skrzynkę straciłem też. <laughs> No dobra. E, teraz tak. E, czy tu coś brakuje teraz? E, gdzie to było? Tu gdzieś chyba było. Jest. E, a, wody brakuje, to trzeba wody dostarczyć. No dobra, to później załatwimy. Na razie muszę się skupić na robocie. E, czyli tak, to mamy ogarnięte, to mamy kupione. Tam traktor może zostać.
To w takim razie ja muszę przesiąść się w jakiś sprzęt dość mocny i zacząć yy, tę pracę na polu. Muszę... Dobra, muszę jechać tam w takim razie. Tak myślę. Eee... Ja nie wiem, gdzie co mam w sumie. Zaraz sprawdzę, czy tutaj mam jakiś sprzęt. Chyba już nie ma. Nie, nie ma. Dobra. Muszę jechać na tamtą farmę. Dobra, w takim razie e, myślę, że przyspieszymy sobie robotę, żeby to jakoś miało ręce i nogi.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me To do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy, I'll put you in a grave six feet like Kenny.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
No, jak widać, praca rwe, wrze, że tak powiem. I z jednej, i z drugiej strony. Kilka rzeczy mnie zastanawia. Dwie. Jedna produkcja, która no zas-, zaskoczyła mnie i przes-, przestała ten, przestali to produkować. Nie wiem, co z tym zrobić. Będę musiał się dobrze zastanowić. A druga rzecz to ten Premos, który kupiłem nowy. Fajna maszyna. Potrzebuje więcej mocy niestety. Także chyba, żeby osobno w-, robić te kopki, a później jechać tym, nie wiem, jeszcze się zastanowię, ale raczej będzie trzeba ogarnąć jakiś mocniejszy sprzęt do tego Premosa, bo jednak ten klas to <laughs> mocny jest, ale hmm, pod górkę już nie daje rady. Traci na mocy. Tak się zastanawiam. O, myślałem, że nie będzie sypać, ale widzę, sypie. Cieszę się. Dobrze, także to będziemy mieć ogarnięte. Ja muszę jeszcze szybko skoczyć na produkcję palet, peletu, bo muszę uzupełnić siatkę. Brakuje już siatki i produkcja już trochę zaprzestała. Druga rzecz, zważywszy na to, że będę musiał kupić mocniejszy sprzęt, zastanawiam się nad tym, aby sprzedać całą mąkę, którą mam zmagazynowaną i ten budynek, który tam jest, on ma jakiś błąd, więc tam się dzieje coś takiego, że wyciszają mi się dźwięki wszystkie, więc ja ten budynek chyba usunę i może coś w to miejsce innego postawię do magazynowania, zobaczę jeszcze, ale te, na pewno ten budynek będę chciał usunąć. Także to mogę zrobić. Także w następnym odcinku może być, że nie będzie już tego budynku. Kurczę, jakie ma dziwne malowania ten samochód. Jakby był bity i drzwi miał wymieniane. Spoko, fajny motyw.
O, i nie ta uliczka. Miałem w następną skręcić. Dobra, to jeszcze można przejechać. No, co do pieczywa, to będę musiał uzupełnić jeszcze wodę. E, tutaj jadę uzupełnić siatkę. I sprzedaż już ustawiłem tak, że będzie to już bezpośrednio dostarczane do sklepu i sprzedawane. Także jeszcze po, po wywożę tutaj te palety, które już są fizycznie, stoją, a reszta już będzie transportowana w tamtym kierunku bezpośrednio do tego, bo tak jak mówię, jeśli będę miał czas, to, to ogarnę, jeśli nie będę miał czasu, no to będę musiał, mm, będę musiał to właśnie w ten sposób robić. Na razie nie mam czasu i wygląda jak wygląda na obecną chwilę. A pieniążki mi są potrzebne, także niestety. Dobra, mniej więcej a, będę się trzymał tego planu, co teraz robię, czyli muszę zrobić, dokończyć pelet, siana zrobić, później go muszę wziąć, zmagazynować na chwilę, na obecną chwilę, później będę go wykorzystywał do karmienia zwierząt, bo jest to duży plus, jeśli chodzi o karmienie zwierząt. Zajmuje, pelet zajmuje mało miejsca, a jeśli podajemy go zwierzętom, zwiększa swoją objętość, jeśli można to tak nazwać. Także e, mam nadzieję, że to będzie fajnie grało. Mi zostaje jeszcze z odchwaszczenia jedno pole, także pracownika będę musiał tam e, przewieźć. No i, i to chyba na tyle będzie, jeśli chodzi o te plany. Także jutrzejszy, w następnym odcinku, a jutrzejszego dnia, to przekażę Wam, co i jak wyszło, co udało mi się zrobić, czy jakieś niespodzianki znowu wyskoczyły, ale to się okaże z czasem. Także na obecną chwilę z mojej strony dziękuję. Mam nadzieję, że podobało się Wam. Jeśli tak, to wiecie co robić. A ja zapraszam już na kolejny odcinek niebawem. Pozdrawiam, na razie, cześć.